Witajcie! Czy kiedykolwiek zaspaliście do szkoły? Ja też! I czy byliście głodni? Ja też! I czy wtedy nie mieliście czasu, żeby przygotować dobre i pożywne śniadanie? Oj, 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 ja też! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić szybkie, ale za to pożywne i smaczne śniadanie. Stoliku, pojaw się! Wow! Hokus pokus, czary mary! Do przygotowania tego śniadania potrzebujemy składników. Potrzebujemy bułek, mleka, takiego czegoś, nie wiem co to jest dokładnie, oraz miski z łyże- łyżeczką albo łyżką, jak to woli. Krok pierwszy, zdobądź miskę. Krok drugi, zdobądź mleko. Krok trzeci, zdobądź to coś. No i krok czwarty, zdobądź bułki. Krok piąty, wyciągnij bułki. Krok szósty, rozciapkaj bułki i wrzuć je do miski. Krok kolejny, wlej mleko do tego czegoś. Krok następny, wrzuć bułki do tego czegoś z mlekiem. Krok następny, wymieszaj. Możesz użyć łyżeczki. Jeżeli masz za mało mleka, to dolej. Krok przedostatni. Wlej przygotowaną miksturę do miski. I krok ostatni. Zdegustuj.
Bardzo pożywne i smaczne. Dziękuję za oglądnięcie mojego odcinka. Zachęcam do oglądnięcia innych moich filmików, a także do subskrypcji. Cześć!